Produkujemy czystą wodę, ale też coraz więcej osadów ściekowych. Ponad 700 tysięcy ton każdego roku. Niestety tylko 8% z nich trafia do specjalistycznych suszarni i spalarni. Problemem jest wciąż zbyt mała liczba instalacji do przetwarzania osadów. Czynnych jest tylko 11 spalarni. Sytuację ułatwiłoby z pewnością uznanie osadu ściekowego za biomasę. Dzięki temu stałby się odnawialnym źródłem energii. Czysta woda. Bez niej żadna forma życia na Ziemi nie byłaby możliwa. Jej zasoby to na świecie prawdziwy skarb, również w Polsce.
Tego się w ogóle nie da porównać. W tej chwili technologie, które są stosowane do produkcji rur, zdecydowanie ograniczają ten proces wtórnego skażenia, a i sama technologia związana z uzdatnianiem wody, z przygotowywaniem tej wody jest nieporównywalna w stosunku do tego, co było 20 lat temu. Tak, teraz woda jest smaczna.
Praktycznie w każdym wodociągu w kraju można spokojnie polecić picie wody prosto z kranu. My preferujemy zawsze picie tej wody, ponieważ ona jest czasami lepszej jakości niż niektóre wytwory butelkowane.
Ja pamiętam, że przed 10 laty, 15 w Warszawie nie byłam w stanie napić się herbaty, tylko kawy. Nie jestem mieszkanką Warszawy, jak przyjeżdżałam, piłam tylko kawę. Teraz mogę pić herbatę.
Nie byłoby to możliwe, gdyby nie powstały tysiące kilometrów nowych sieci wodociągowych. W ciągu 10 lat wzrosła też dwukrotnie długość sieci kanalizacyjnej. Wybudowano 324 nowe oczyszczalnie ścieków, a ponad 900 zmodernizowano. Na realizację inwestycji wodno-kanalizacyjnych wydano do końca 2012 roku ponad 46 miliardów złotych. Każdego dnia statystyczny Polak zużywa 125 litrów wody, 1/3 na mycie, drugie tyle na spłukiwanie toalet, 1/5 pochłania pranie, a co dziesiąty litr wody przeznaczamy na zmywanie i gotowanie. Zużyta woda trafia do kanalizacji, a im więcej ścieków, tym więcej osadów ściekowych.
W skali Polski to są nawet tysiące ton masy, którą trzeba zagospodarować, a w skali świata to już są niewyobrażalne ilości. W osadach ściekowych są różne składy chemiczne, bo nie zawsze do końca wszystko w procesach technologicznych jest usuwane.
Komisja Europejska daje wolną rękę krajom członkowskim. W naszym kraju osad nie jest biomasą. Dobrze by było, żeby osad stał się biomasą. Oczywiście pod pewnymi warunkami trzeba bardzo restrykcyjnie badać ten osad, żeby on nie miał nadmiernej zawartości chociażby metali ciężkich. Ale jeśli spełniałby pewne warunki, mógłby być biomasą, mógłby być spalany i po prostu stać się odnawialnym źródłem energii.
Energii, której potrzebuje coraz szybciej rozwijająca się cywilizacja. Zasoby paliw kopalnych zmniejszają się z każdym rokiem, dlatego na świecie wielkim powodzeniem cieszą się nowe, odnawialne źródła energii. Wykorzystywanie odpadów, w tym osadów ściekowych, czyli tego, co pozostaje po oczyszczeniu ścieków, jest w Europie szeroko stosowaną praktyką. Mamy czyste środowisko i dodatkowo wykorzystujemy osady jako źródło energii. Jest nim na przykład taki granulat powstający w wyniku suszenia osadów ściekowych w specjalistycznej instalacji w Toruniu.
Ten wysuszony osad w ilości około kilkunastu ton dobowo jest wywożony do cementowni położonej mniej więcej 50 km od nas i służy tam jako paliwo alternatywne, więc ten proces u nas się znakomicie zamknął. Nie musieliśmy stawiać spalarni, skoro możemy to spalać kilkadziesiąt kilometrów od Torunia.
Wartość kaloryczna osadu to jest w przypadku niefermentowanego osadu około 15-17 MJ na kilogram, a to jest wartość spalania węgla brunatnego.
14 lat temu polskie oczyszczalnie produkowały 360 tysięcy ton osadów ściekowych rocznie. Teraz jest to dwa razy więcej. Osady są odpadami, ale odpowiednio przetworzone mogą stać się użyteczne. Wystarczy odpowiedni proces ich przeróbki, tak by stały się nawozem albo żeby uzyskać produkt przyjazny dla środowiska. W 2011 roku tylko 8% poddawano przekształceniom termicznym, a 1/3 wykorzystywano w rolnictwie bądź do rekultywacji terenów.
Są takie miejsca w Polsce, w których na przykład można rekultywować niektóre tereny osadami ściekowymi i ten kierunek tam powinien być preferowany. Tam, gdzie jest bardzo duża ilość ludności, gdzie metod naturalnych nie możemy stosować, tam oczywiście będzie uzasadnione na pewno spalanie osadów ściekowych.
Ja widziałam już parę lat temu spalarnię osadów w Danii i w Szwecji i tam widziałam również ten moment wykorzystania tej energii, która jest produkowana z tych osadów, czyli traktowany jest osad jako produkt.
Izba Gospodarcza Wodociągi Polskie od dawna apeluje o opracowanie ogólnopolskiej strategii przeróbki osadów ściekowych.
My tutaj oczekujemy jako branża lepszych rozwiązań legislacyjnych w zakresie energii zielonej albo pozostawienie tych, które pozwalają nam z tej energii czerpać dodatkowe korzyści ekonomiczne, bo cały czas mamy na uwadze, że my świadczymy usługi dla mieszkańca.
Dziesięcioletni cel to 100% wykorzystanie możliwości energetycznych osadów. A być może także coś więcej, czyli docelowo, co robi się już na świecie, wyciągnąć z tych osadów właśnie fosfor i zagospodarować go w przyszłym przemysłowym zastosowaniu.
Milion ton osadów ściekowych będziemy musieli przetworzyć rocznie już za 6 lat. Tylko od nas zależy, czy będą one zanieczyszczały środowisko, czy też staną się źródłem taniej, zielonej energii i ekologicznym nawozem. Czy będziemy z nich czerpać zyski, czy płacić za ich składowanie.